Kochani, to jest part 2 historii, pierwszej historyjki na moim kanale. Ogólnie, słuchajcie, zatrzymało mi się tam to nagranie, nie wiem czemu, ale no, to jest part 2. Dobra, tato, chodź, bo mama jak się wkurzy i no, ja idę do siebie. Dobra. Jezu, jaka nuda posiedzieć na tym telefonie. Dobra, trzeba się ubrać, nie wiem, czemu jestem taki upośledzony. A i jak coś, to słuchajcie, macie to, czemu tata jest taki dziwny, upośledzony, tak zwany, upośledzony, to macie wytłumaczenie w poprzedniej części. Dobra, słuchajcie. Co ja bym się mógł ubrać? W tym byłem, w tym byłem. A jakiś garnitur by wypadało. Przecież ja tam do pracy idę. No z garniturów to ja nie mam za wiele. Nie. No to jedyne co mam to to. Muszę sobie iść kupić jakieś garnitury. No dobra, tutaj, aha, tutaj jest tylko ta. Dobra, jeszcze pójdę się psiknąć jakimiś perfumami. Czy nie mamy żadnych perfum? Aż to dziwne. Ja idę już do pracy, to jakbyś mama pytać, gdzie jestem, to powiedz, że ja już poszłam do pracy. Dobra, dobra, pa, pa. Dobra, może zejdę na dół, bo już trochę tutaj siedzę. To pójdę na dół, zobaczyć, co oni robią. Dobra, zobaczę, co oni robią. Co robicie? A my oglądamy bajki. No, wy dziewczyny się szykujcie, a ty... Jest dzisiaj środa, tak? No tak. Ty dzisiaj masz, droga kochana, na 8:20, czyli jedziesz z nami. Jak to? Ale co? No tak. Sprawdziłam przed chwilą na Librusie. Nie wiem jak, bo mam telefon na górze, ale jakoś tam sprawdziłam. I ty masz na 8. A nie na 9, znaczy na 10? No nie. A no tak, bo przecież ja mam te dwie ostatnie lekcje przełożone na teraz. Dobra, to już czaję, czyli kończę 2 godziny wcześniej. To sama przyjdę do szkoły, bo ja wtedy jakby będę gdzieś, a nie, poza tym nawet jakbym była w domu, to mi się nie chce ciebie odbierać. Aha, a je odbierzesz. No, bo one są małe. Przypominam ci, że one mają dopiero 5 lat. Nie, czy 6 macie? 6! No. No, a no to co z tego? Poza tym masz szkołę dalej, a tutaj mam tylko kilka kroków.
No dobra, niech ci będzie. Dobra, dziewczyno, chodźcie, wychodzimy. Dobra. Będę mogła iść potem do tej kawiarni u pana Czesia. Jakiego znowu Cześka? No, tam w tej kawiarni. No, nie wiem, zobaczymy. Ja wezmę wam to do torby. Mamo, tak kochanie? A tak w ogóle czemu ty nie pracujesz? Bo mamusia teraz siedzi z Lilką w domu, wiesz? Z Lilą. Aha, no dobra. Ty się
Ty skończysz ty to w końcu, czy nie?
Przepraszam cię, Julka, droga panienko, a gdzie ty masz plecak? No tutaj mam przecież. A gdzie masz wszystkie książki? Czemu ty masz tylko jedną książkę i długopis? Bo ja mam w szkole w szafce, mamo. A no tak, bo ty masz szafki. A bidon kto weźmie? W ogóle co on tu robi? A no bo go wczoraj położyłam tutaj, nie chciało mi się go brać. Mhm.
Siądź prosto. No.
Mhm. No i ogólnie tak. A dziewczyny, a no tak, bo wy macie, po co ja biorę wasze te, jak wy macie swoje plecaki? Jezus Maria, czyli naprawdę, jeju, nie, ja nie wytrzymam, przysięgam z wami, dzieciory. Ja nie wytrzymam. Czyli, który to jest twój? Mój jest ten. A czemu nie przybiera się? Jezu, nie, no nie wytrzymię. Masz ty swój plecak. Masz ty swój. Jeszcze ja się tylko ubiorę. Nie, to jest to moje. Lilka do wózka idzie. Mhm. Lila idzie do wózka. No już nie patrz ty moje kochanie. No i chodźcie, wychodzimy. Czekajcie jeszcze. Jezu, no. Słuchajcie widzowie, ogólnie jeśli wy też bierzecie ten kubeł, ten, no to pudełko z właśnie z poczty na klucze, to czy wam się też, jak wyjdziecie na przykład właśnie z domku, to czy wam też się te co były w tym, no te ciasteczka, co przed chwilą zjadłam, to wam się też one regenerują? Dajcie znać w komentarzach, albo nie wiem. No dajcie mi po prostu znać, dobra. Maja, ty dzisiaj bez opaski? No nie, no bez. No dobra, chodźcie. Chodźmy, poczekajcie, jeszcze klucze wezmę. Siup, siup, siup. No czemu to się nie chce zamknąć? Dobra, wychodzimy wszyscy, zapraszam. Czekajcie, jeszcze zamknę ten. A ty, Maja, nie, bo będziesz chyba. Siup, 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 siup. Dobra. Daj mi te klucze, Maja. Natalka. Dobra, no to idziemy. No dziewczyny, zapraszam. Chodźcie. Chodź, Julka, idziemy.
Wchodźcie, dziewczyny. Powiedzcie ładnie dzień dobry. Dzień dobry. O, dzień dobry, dziewczynki. Dzień dobry, dzień dobry. <coughs> <clears throat> Dobrze, więc tak, ja tu przyprowadziłam dziewczyny. Mają nareszcie swoje plecaki. Tutaj mają ubrania. Przebierzcie się. To twoja. Dobra. Mama, my się idziemy mawić. O, poczekajcie, dziewczynki. Mamo, chodź już. No daj dziecko mi chwilę. Mhm. Mam pytanie, czy kiedy z obiadem można spać? Wie pani co, nie wiem, na maila pani prześle informację. Aha, dobrze, dobrze, dziękujemy. Pa, dziewczyny, pa, mamo. Pa, nara, nara. Chodź, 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 idziemy. Do widzenia, do widzenia. No dobra, no to pa, mamo, poczekaj, poczekaj. A buzik to kto da mamusi? Mamo, no proszę cię, nie rób mi siary. No daj buzi mamusi, no jak to? Mamo, tu są ludzie. Mamo, tu przypominam ci, że to są moi koledzy z klasy, będą się ze mnie śmiać. Oj, a to co? A to czyli jak się z koledzy śmieje, to nie dasz mamie buzi. Mamo, przestań. O, a w domku jak chcesz bliczka, to co? To całujesz mnie, przytulasz, jeszcze coś tam robisz. Mamo, cicho bądź. No, pa, córuniu, i daj mi buzi.
Dziaduniu, że to przerobisz, kochanie.
Pa, mamo. Pa, kochanie. Jezu, jaka ta mama jest wkurzająca. Zostawię sobie przynajmniej rzeczy w szafce i się przebiorę. O, ja tu mam nawet moje ubrania. No dobra. Oj, nawet picie mam, czyli człowieku. A co ja mam teraz historię? Czyli ja niepotrzebnie brałam te. O, gumę nawet jeszcze stara dużo jakaś jest. No dobra, no to picie sobie wezmę, telefon. Telefon sobie zostawię, bo nie wiem po co mi. No to dobra, idę. Idę na lekcję. Słuchajcie, to by było na tyle w tym odcinku, można powiedzieć, w tych dwóch odcinkach. Dajcie znać, czy wam się podobała historyjka i czy chcecie więcej. Pa!